Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Palak, jestem radcą prawnym i doradcą w OVUM, które jest organizatorem naszego cyklu porad. Dzisiaj chciałbym zwrócić Państwa uwagę na przepisy, które wchodzą od jutra, czyli od czwartku dwudziestego maja i dotyczą zmian w zakresie elektrycznych hulajnóg. Jest to temat, który no, domagał się, jeśli można to tak nazwać, uregulowania już od dłuższego czasu. Spotykaliśmy się niejednokrotnie w toku naszego doradztwa z tym, że przybywali Państwo do nas i mówili, że mają kłopot, bo na przykład ktoś wzbudzał zagrożenie albo wprost mówiąc uderzył, a nie bardzo było wiadomo, jak tutaj się tym zająć, bo nie było właściwie sprecyzowane, jaka jest rola takiej hulajnogi, z jaką prędkością, gdzie może się poruszać i tak dalej. Mówię było, ponieważ od jutra będzie to właściwie wszystko już dość precyzyjnie określone. Co mam na myśli? Po pierwsze, sprecyzowane będzie, czym jest hulajnoga elektryczna i tu posłużę się definicją z przyszłej ustawy. Będzie to pojazd napędzany elektrycznie dwuosiowy z kierownicą, bez siedzenia i pedałów, konstrukcyjnie przeznaczony do poruszania się wyłącznie przez kierującego znajdującego się na tym pojeździe. Zwracam Państwa uwagę, że już na mocy niejako samej definicji wnioskować zatem można, że nie będzie dopuszczalne to, co w praktyce niejednokrotnie, nie oszukujmy się, się zdarzało i miało miejsce, a mianowicie, że po kilka osób na przykład znajdowało się na takiej elektrycznej hulajnodze lub że na przykład przewożono tam ładunek, zwierzę i tak dalej. Dopuszczalna prędkość elektrycznej hulajnogi będzie wynosić, uwaga, dwadzieścia kilometrów na godzinę. Nie jest to prędkość jakaś drastycznie duża i nie ma co ukrywać, proszę Państwa, że istnieją w tej chwili egzemplarze takich hulajnóg, które są mocniejsze i szybsze, co krótko mówiąc oznacza, że będą funkcjonować na rynku hulajnóg elektrycznych takie, które będą niejako za dobre, za szybkie względem tego, co będzie dopuszczalne. Tak? Będzie miejsce w końcu uregulowane, na jakim tą hulajnogą należy się poruszać, a mianowicie będzie to to, co coraz bardziej praktyka zresztą na to już wskazywała, czyli ścieżka rowerowa, czy też droga dla rowerów, oczywiście, o ile taka jest wyznaczona, ale no najpierw przyjmijmy domniemanie, że taka droga gdzieś istnieje, a wobec tego yy, jeśli macie Państwo na drodze możliwość skorzystania ze ścieżki rowerowej, a poruszacie się hulajnogą elektryczną, no to właśnie wybierzcie tę możliwość. Możecie również, to też jest uregulowane w tej zmienionej ustawie, możecie również korzystać z tych takich śluz rowerowych, tych wszystkich punktów podparć i tak dalej, tak? Jeśli będziecie Państwo poruszać się hulajnogą elektryczną po drodze dla rowerzystów i pieszych, będziecie zobowiązani Państwo do szczególnej ostrożności i ustępowania pierwszeństwa pieszym, a więc domyślnie Piesi mają pierwszeństwo. Jeśli będzie jechać się po chodniku, no bo coś trzeba niejako wybrać w momencie, gdy nie dysponujemy ścieżką rowerową. Dobrze Państwo wiecie, że sporo wciąż jeszcze jest dróg takich, gdzie no, ścieżek rowerowych nie ma. Więc jeśli, jeśli się jedzie po chodniku, to dwadzieścia kilometrów może być, nie oszukujmy się, za dużo w porównaniu do tego, jak poruszają się piesi. Wobec czego sformułowano to w ten sposób, że po chodniku trzeba będzie poruszać się z prędkością zbliżoną do prędkości pieszych. Krótko mówiąc, chodzi tu o to, żeby jeżeli ktoś z pieszych, na przykład ja, idzie sobie i spodziewa się, że ewentualnie ktoś, kto go mija albo wyskoczy mu niejako zza rogu, będzie się poruszać z określoną prędkością, żeby nie było to zaskakujące i żeby nie powodowało zderzeń, wypadków, no i w momencie ewentualnego zderzenia, wypadku, nie oszukujmy się, że pieszy jest na pozycji przegranej, no bo, no bo jednak nie dysponuje jakąś mechaniką, rozpędem i tak dalej, tak? Użytkownik hulajnogi elektrycznej będzie mógł jechać chodnikiem, kiedy ten, i tutaj znowu posłużę się cytatem z przepisów, jest usytuowany wzdłuż jezdni, po której ruch pojazdów jest dozwolony z prędkością większą niż trzydzieści kilometrów na godzinę i brakuje wydzielonej drogi dla rowerów oraz pasa ruchu dla rowerów. Czyli nie ma ścieżki rowerowej, auta, które się poruszają obok, poruszają się ponad trzydzieści kilometrów na godzinę, wówczas chodnik. Natomiast jeśli mamy do czynienia z sytuacją, w której auta mają ograniczenie do trzydziestu kilometrów na godzinę, przy czym zwracam Państwa uwagę, że w praktyce dzieje się to coraz częściej, zwłaszcza w śródmieściach miast pojawiają się jakieś yy, tak zwane hopki, te wszystkie leżące policjanty, ograniczenia oraz na takich osiedlowych drogach niejedno, niejednokrotnie yy, mamy do czynienia z, z ograniczeniem do trzydziestu kilometrów na godzinę i wówczas yy, hulajnogą elektryczną będzie się trzeba po ulicy poruszać, po, po prostu tam, gdzie jeżdżą również auta. No i wówczas to auta będą ewentualnie miały obowiązek ustępować tej hulajnodze, choć też niekoniecznie, bo będzie sporadycznie obowiązywać klasyczna zasada drogowa prawej ręki. Dotąd nie było też zbyt sprecyzowane, kto po prostu na hulajnogę mogę wsi- może tego typu wsiąść. Od jutra będzie to osoba o minimalnym wieku lat dziesięciu. Jeśli będzie to osoba niepełnoletnia, będzie musiała posiadać właśnie kartę rowerową lub prawo jazdy, to takie, jakie mogą mieć osoby niepełnoletnie: A M, A jeden, B jeden czy T. W strefie zamieszkania, czyli tych na przykład tempo trzydzieści i tak dalej, osoba niepełnoletnia będzie musiała być pod opieką osoby dorosłej. Ostatnia rzecz, którą Państwu chcę powiedzieć, a raczej już tylko zasygnalizować, to są ewentualne kary. Kary będą po prostu za przekroczenie, za jazdę w momencie, gdy dopuszczalna jest określona prędkość, no to za, za szybką, za jazdę szybciej niż piesi, za jazdę szybciej niż dwadzieścia kilometrów na godzinę, za jazdę nie po ścieżce rowerowej, gdy mamy ją do dyspozycji, oraz za jazdę nie po chodniku lub odpowiednio nie po ulicy, w zależności od tego, jaka prędkość dopuszczalna jest na ulicy. No i ostatnia rzecz, która już myślę, że dla Państwa jest oczywistością, ale co tu kryć, dotąd w przepisach się nie pojawiała.
Nie będzie dopuszczalne poruszanie się na hulajnodze elektrycznej w momencie, gdy po prostu jesteśmy pod wpływem alkoholu czy nietrzeźwości i tak dalej. No dotąd ze względu na to, że sam fakt istnienia tych hulajnóg niespecjalnie był uwzględniony w przepisach, nie było to zbyt precyzyjnie określone. Teraz już pojawiło się i również grozi odpowiedzialnością, więc zniechęcam wszystkich tych z Państwa, którzy mają pomysł w ten sposób się zachować. Myślę, podsumowując, że fakt, że w końcu temat hulajnóg elektrycznych został uregulowany, powinien nas wszystkich cieszyć, bo zawsze była to dotąd taka niejasna, wolna amerykanka. Teraz już wiemy kto, gdzie, kiedy, na jakich warunkach może z nich korzystać i możemy te przepisy powoływać w przypadku, jeżeli jesteśmy po drugiej stronie, odpukać ewentualnego sporu. Dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie.